Czy nie jest wam to znajome? Było to wielce utajnione.
Więc ja też piszę list pożegnalny, ale Wojtka, który jest już ranny.
Cześć. Stachy, wiesz, popatrz uważnie.
I co?
A tym razem to nie będzie śmiesznie.
Dlaczego?
Co, popatrz, przyjrzyj się, spójrz głęboko w oczy ludziom, którzy są odpowiedzialni za to, co się stanie.
No i co?
I teraz ładnie, po raz ostatni, powiedz coś do tych ludzi.
I tak was kocham.
Dobrze, powiedz im cześć.
Cześć.
I teraz poproszę cię o dobrze, dobrze?
Drogi Glancu, jedna sprawa jest do ciebie,
Żebyś w końcu przestał być leniwy.
bo w obłokach bujasz, ciężka to sprawa.
Hipnoza nie pomoże, bo to nie jest zabawa.
Ty?
Tak?
A co ona się tak zasmuciła, że aż jej się facjata zawęziła?
Yy, wiesz, Doda już jest za stara, by pokazywać takiego towara.
Towara?
Wszystkich krytykujesz, czemu nie siebie?
Eustachy niech okocha cię.
Szczęść, ojcze dyrektorze, <laughs> prawda. Drodzy rodacy, Polacy, nasza największa artystka, pani Małgosia Zie, Ziemniak? <laughs> Mszany wągiel. Małgosia Foremniak zdecydowała się pokazać nam dzisiaj swoje, nasze, swoje największe aktorskie umiejętności. Małgosiu? Jedziesz! Prawda.
Z Mam Talent wyrzucili nas bity pysk.
A ty musisz się na nich mścić,
Głupoty w necie robisz, dorośnij wreszcie.
bo nic z tego nie wyniknie jeszcze.
Ty szmato. Ty szczurze.
Na walkę wyzwać cię chcę.
Bo życie to nie jest głuchi sen. O.
It's the final countdown.